Nie wyobrażam sobie e, przez, ani przez chwilę, żebyśmy tego turnieju mogli nie zagrać. E, słyszałem o tym, że, mm, że wszyscy dookoła się martwią o, o sam termin e, rozgrywania tych, tych meczy. Ja mogę tylko tyle naprowadzić troszeczkę, e, jeśli chodzi o samą formułę tego. Oczywiście mamy mecz e, eliminacji Ligi Mistrzów przed turniejem. E, jest to bodajże środa, wtorek, czwartek, nie mam pojęcia dokładnie, jaki to termin jeszcze będzie. Później mamy sobotę i niedzielę ten turniej. No, zrozumiałą rzeczą jest, że zawodnicy, którzy rozegrają w sobotę mecz e, po dziewięćdziesiąt minut, to choćby nawet nie było gry w eliminacji Ligi Mistrzów, to i tak w niedzielę nie daliby radę po raz kolejny zagrać, więc oczywiście trener będzie musiał podzielić na dwie grupy. Dwie grupy, które będą równorzędne i dwie grupy, które będą grały z przeciwnikami, które są naprawdę z wysokiej półki. Dlatego absolutnie jest to rytm tylko i wyłącznie meczowy, który będzie nam towarzyszył przez najbliższy sezon. Zapraszam na Polish Masters dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego lipca we Wrocławiu. Pozdrawiam.